I lied, it's drum and bass, what you gonna do?
Witajcie. Chciałbym Wam pokazać, jak korzystać z mojej strony, ponieważ na pierwszy rzut oka może wydawać się nieco skomplikowana. Jednak pozory mylą. Na pierwszym początku musimy się zarejestrować. Klikamy w Zarejestruj się. Tutaj musimy wpisać nazwę użytkownika. Przykładowo poradnik. I podajemy adres e-mail. Następnie klikamy Zarejestruj się. Dostaliśmy komunikat, że nasza rejestracja została zakończona i że mamy sprawdzić naszą pocztę e-mail. W tym celu wchodzimy na naszą pocztę i widzicie, że dostaliśmy e-maila. Wchodzimy w niego. Jak widzicie, strona przydzieliła nam randomowe hasło. Kopiujemy je i przechodzimy na stronę poniżej. Podajemy naszą nazwę użytkownika i wklejamy hasło. Następnie wystarczy kliknąć zaloguj. Teraz automatycznie zostaliśmy przeniesieni do zarządzania naszym profilem. Wchodzimy w profil. Tutaj możemy sobie dowolnie wszystko pozmieniać, począwszy od schematu kolorów, a skończywszy na pseudonimie. Imię sobie wpiszę poradnik. Nazwiska nie będę uzupełniał. W tym miejscu możemy zmienić nasze hasło na łatwiejsze lub używane po prostu przez nas zawsze. Wystarczy, że w polu nowe hasło wpiszemy hasło, a poniżej potwierdzimy. Teraz wystarczy kliknąć aktualizuj profil. Dostaliśmy komunikat, że użytkownik został zaktualizowany. Teraz możemy przejść na stronę główną. Żeby przejść na stronę główną, klikamy pokaż stronę. W tym momencie zostaliśmy pełnoprawnymi użytkownikami PorKomp.pl i możemy sobie dowolnie komentować, oceniać i oglądać filmy. Dzięki za uwagę i życzę miłego użytkowania. Pozdrawiam Was serdecznie.